Na uszycie spodni potrzeba 1,3 metra materiału, a na uszycie marynarki 1,3 metra. Ile metrów materiału musi kupić Karol dla krawcowej szyjącej mu garnitur? Z treści zadania wynika, że na spodnie potrzebuje 1,3 metra materiału. Natomiast na uszycie marynarki 1,3 metra materiału. Aby dowiedzieć się, ile łącznie metrów materiału Karol musi kupić, należy dodać, tak, te dwie liczby. No ale co tutaj? Mamy dwa ułamki o różnych mianownikach, tak? Jest dziesiątka i czwórka. Jeżeli nie wiemy, jaki będzie wspólny mianownik, <clears throat> w miarę najmniejszy, to możemy po prostu pomnożyć te dwa mianowniki przez siebie. Czyli tak, dziesiątkę pomnożymy po prostu przez 4. Więc jedynkę przepisujemy bez zmian. 4 razy 10 to jest 40. Ale skoro mianownik jest pomnożony już przez 4, to licznik też trzeba pomnożyć przez 4. Czyli 3 razy 4 również też będziemy mnożyć. To jest 12. Dalej dodać. Przepisujemy jedynkę. A co z tą czwórką będzie, z tym drugim ułamkiem? Otóż czwórkę z kolei pomnożymy przez dziesiątkę. No i teraz 4 razy 10 to będzie też 40, tak jak w poprzednim. Ale skoro mianownik pomnożyliśmy przez 10, to licznik również trzeba pomnożyć przez 10, a 3 razy 10 to jest 30. No już mamy dwie liczby mieszane, w których ułamki mają te same mianowniki. Więc teraz co? Dodajemy całości do całości. 1 plus 1 to będzie 2. Mianownik przepisujemy bez zmian. No a liczniki trzeba dodać. 12 plus 30 to jest 42. No i co tutaj widzimy? Widzimy, że mamy ułamek niewłaściwy, ponieważ w liczniku jest 42, a w mianowniku 40. Licznik jest większy od mianownika. Wyciągnijmy całości. W 42 ile mieści się czterdziestek? Tylko jedna. Więc jedną całą dodamy do dwójki, tak? To będą już trzy całe. 40 nam zostaje bez zmian, a jaka reszta jest w liczniku? Skoro zabraliśmy jedną czterdziestkę od 42, to zostaje nam jeszcze dwójka na górze.
No i teraz jeszcze można zobaczyć, że skoro te dwie liczby są parzyste, to na pewno jeszcze można je skrócić. Czyli obie liczby, dwójkę i czterdziestkę, podzielimy przez 2. No i ile to będzie? 3 całe zostaje bez zmian. 40 na 2 to jest 20, a 2 podzielić na 2 to jest 1. No i z tego wynika, że Karol musi kupić 3,1 dwudziestą metra materiału. Dziękuję.